Dzień dobry. Niedziela 16 marca. Dzieje się w Piotrkowie Trybunalskim i okolicach. Zaczynamy skrót najważniejszych informacji minionego tygodnia. Niedziela 9 marca. W Moszczenicy odbył się konkurs zręczności kierowców z okazji Dnia Kobiet. Zawodnicy rywalizowali na terenie amfiteatru. Wydarzenie przyciągnęło chętnych do spróbowania swoich sił za kierownicą. Oprócz rywalizacji można było skosztować smakołyków od kół gospodyń wiejskich. Nie tylko rywalizacja sportowa była ważna. Chętne kobiety mogły dowiedzieć się, jak ważna jest profilaktyka oraz samobadanie piersi. O tym mówiły panie z Piotrkowskiego Stowarzyszenia Amazonek Kamilki. W Wolborskim Centrum Kultury odbył się koncert zorganizowany z okazji Dnia Kobiet i Mężczyzn. W jego trakcie burmistrz Andrzej Jaros uhonorował pierwszego mieszkańca gminy urodzonego w 2025 roku. Był nim Julian Niewiadomski. Rodzice malucha, pani Marlena i pan Artur, otrzymali bon podarunkowy oraz symboliczną poduchę. Po części oficjalnej nastąpiła część artystyczna, gdzie wykonawcy dali wspaniały koncert. Program bazował na kultowym filmie Rejs. Nad całością czuwała dyrektor WCK-u Ewelina Hak. Była dobra zabawa, a na koniec owacje na stojąco. Kolejna okazja do wspólnego świętowania już za rok. Poniedziałek 10 marca. W Starostwie Powiatowym w Piotrkowie Trybunalskim odbyła się 14. sesja Rady Powiatu. Radni zapoznali się z planami i działaniami przewidzianymi na przyszły rok, które mają na celu zapewnienie zdrowia i bezpieczeństwa zwierząt w naszym powiecie. Radni rozmawiali m.in. na temat kupienia przez Szpital Kopernika nieruchomości przy ulicy Roosevelta 3 w Piotrkowie Trybunalskim. Przedstawiono sprawozdanie efektów pracy organizatora rodzinnej pieczy zastępczej za 2024 rok. Oceniono dotychczasowe działania i zaplanowano kolejne kroki w zakresie wsparcia dla rodzin zastępczych. Poruszono temat zmiany w wieloletniej prognozie finansowej powiatu oraz w tegorocznym budżecie. Wtorek, 11 marca. W Krzyżanowie w gminie Wola Krzysztoporska, a dokładniej w szkole podstawowej, odbyła się prelekcja na temat udzielania pierwszej pomocy w różnych sytuacjach. Swoją wiedzą i umiejętnościami z uczniami podzielił się ratownik medyczny Aleksander Kulik, druh OSP w Woli Krzysztoporskiej. Uczniowie poznali podstawowe zasady udzielania pierwszej pomocy. Dzieci miały możliwość również symulacji rozmowy telefonicznej z dyspozytorem oraz ćwiczyły czynności, jakie powinny podjąć, kiedy są świadkami omdlenia, utraty przytomności, zatrzymania krążenia, ugryzienia lub wypadku. Środa, 12 marca. Pod przewodnictwem wicestarosty Michała Tokarskiego odbyło się posiedzenie Powiatowej Rady Rynku Pracy w Piotrkowie Trybunalskim. Członkowie Rady zapoznali się z informacją o sytuacji na rynku pracy oraz pozytywnie zaopiniowali podział środków z Funduszu Pracy i Krajowego Funduszu Szkoleniowego. Nową wiceprzewodniczącą Powiatowej Rady Rynku Pracy została Katarzyna Pabich-Gaj, wiceprezydent Piotrkowa Trybunalskiego.
Czwartek, 13 marca. Akademia Piotrkowska podpisała porozumienie z czwartym Liceum Ogólnokształcącym w Piotrkowie Trybunalskim. Dzięki dokumentowi uczniowie liceum będą mieć 3-4 godziny tygodniowo dodatkowych zajęć w salach medycznych uczelni. Porozumienie dotyczy przede wszystkim objęcia patronatem przez Akademię klasy o charakterze medycznym. Zarówno rektor Akademii Jacek Bonarek, jak i dyrektorka czwartego liceum Aldona Niewieczerzał-Szafrańska mają nadzieję, że dzięki zajęciom na uczelni część z uczniów rozpocznie studia na rodzimej uczelni. Piątek, 14 marca. W Urzędzie Miasta w Piotrkowie Trybunalskim odbyło się spotkanie konsultacyjne w sprawie funkcjonowania Miejskiego Zakładu Komunikacji. Zaproponowano rozwiązanie powołania Związku Powiatowo-Gminnego, który przyniósłby korzyści dla mieszkańców Piotrkowa. Spotkanie dotyczyło m.in. rozszerzenia siatki połączeń transportu publicznego, możliwość honorowania miejskich biletów okresowych w komunikacji regionalnej, integrację systemów taryfowych i rozkładów jazdy. W trakcie spotkania poruszono również rys historyczny funkcjonowania MZK w Piotrkowie na przestrzeni od 1990 roku do teraz. W Miejskim Ośrodku Kultury w Piotrkowie Trybunalskim odbyła się pierwsza wystawa Stowarzyszenia Artystów Malarzy Profesjonalnych i Malarzy Amatorów INDYGO. Wydarzenie rozpoczęło się od krótkiego recitalu Anity Antosik. INDYGO zawiązało się w Piotrkowie we wrześniu 2024 roku jako nieformalna grupa artystów, a od początku marca bieżącego roku funkcjonuje jako stowarzyszenie. Na wystawie prezentowanych było ponad 60 prac. Można ją oglądać do połowy kwietnia. Sobota, 15 marca. W Miejskim Ośrodku Kultury w Piotrkowie Trybunalskim odbył się jubileusz 45-lecia działalności artystycznej wyjątkowej kobiety, pani Lucyny Jakubczyk, która jest wybitnym pedagogiem, instruktorem teatralnym oraz reżyserem. Wydarzenie odbyło się pod tytułem Wkręceni w teatr, które było pełne humoru i wzruszeń. Na scenie mogliśmy zobaczyć występ kabaretu Trzeciaki. Publiczność mogła również wysłuchać krótkiego stand-upu w wykonaniu byłego podopiecznego jubilatki Adama Gajdy. Na zakończenie wydarzenia wystąpiła grupa teatralna. Dostojnej jubilatce życzę dalszej, owocnej, pełnej przygód pracy artystycznej. Na dziś to wszystko. Na kolejne wydanie zapraszam Państwa już w najbliższą niedzielę. Do zobaczenia.